Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, z tej strony D I I M dwa, Darek trzeci i dzisiaj postać Ahemenes, czyli aktualnie szaman Heller, siedemdziesiąty siódmy poziom. Ech, powiem tak, znacie mojego farta do ulepszania, to dzisiaj nadszedł czas na to, by powbijać skille. Konkretnie rzut piorunem, przywoływanie błyskawic, nie, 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 nie. Rzut piorunem. Nie, jak, to wiecie, o co chodzi. Ten, co jest na F cztery. Zasada jest bardzo prosta. Jest misja, w której mamy, otrzymujemy dziesięć rad egzorcysty i ja dzisiaj pokażę wam jedenaście kamieni duchowych czytanych. Taki film zrobiony po prostu for fun, bo nie wiedziałem za bardzo, co wam nagrać, a obiecałem wam dwa odcinki dziennie, więc po prostu taki odcinek oto powstał. I widzicie, to musimy zanieść do Uriela, jak u Uriela będziemy, o, już jesteśmy. Już prawie, o, już zostało kawałeczek. Wciskamy kontynuuj i naszą nagrodę po prostu odbieramy, którą jest dziesięć zwojów egzorcystów, dziesięć bzów i dziesięć kwiatów brzoskwini. Nagroda niczego sobie. Okej, to zaczynamy palić teraz właśnie, o, kamyczki duchowe. No to na początek powiem tak, szaman jeszcze nie ma eq takiego jakoś fajnego i tak dalej. Mam tam tylko z takich fajniejszych itemów hełm dziesięć na ludzi. Aktualnie nie wiem, gdzie on jest. <laughs> To, to jest mój minus, że nigdy nie wiem, gdzie mam dane E Q. No i widzicie, kolejny kamyczek. Blach! Nie, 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 spokojnie. Powiem tak. Cel na tych kamykach jest wbicie przynajmniej M trzy. Czemu M trzy? Bo łącznie trzeba przeczytać trzydzieści sześć kamyków, jeśli się ma pecha. Ja zazwyczaj tego pecha miałem, więc zawsze było trzydzieści sześć. Może rozpro będzie na dziesięć. Nie, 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 nie ma szans. No i widzicie, tutaj już mamy kolejne czytanie. I teraz już zaczynamy zabawę z rangą na minusie. Jeśli przeczyta, tracę dwa razy tyle, ile straciłbym na plusie. Czyli na przykład zamiast tracić tysiąca, tracę dwa tysiące. Może to jest mało roztropne, ale ja i tak go postawię, jak będę go expił kiedyś tam.
I po prostu będzie zabawa, że te dw-, ile tam się stało? Godzina to było chyba dziewięćset? No więc będzie po prostu dużo stania. A i tak chcę mu wbić dziewięćdziesiąty czwarty minimum. Ale to kiedyś, kiedyś, kiedyś. Może wiecie, zimą. Hmm, kto wie, kto wie, jak to wszystko będzie wyglądało. Może połączą i będę miał większą motywację, żeby zrobić szamana. Bo teraz, no, no nawet jakbym miał wziąć z kimkolwiek, ja wam nagram filmik, może widzieliście go wcześniej, bo dzisiaj mamy właśnie w sobotę ten filmik został upubliczniony, więc pewnie nagrałem wcześniej, albo jutro będzie, jeszcze nie wiem, nie zastanawiałem się, jak to ma być. Filmik, jak wygląda P V P w M jeden. Pokażę wam, nagram to siedemdziesiątką piątką ninją. Hmm, będzie dosyć ciekawie, śmiesznie i dosyć ironicznie. No jak widzicie, tutaj zostały mi chyba trzy kamyki. Ja lubię, jak jest powodzenie. Ja bardzo lubię, jak powodzenie jest, bo to podnosi na duchu. No, M trzy to był taki cel statusowy. A teraz będziemy czytać na G pięć. Nie M pięć. G pięć. No, to jest fajnie, co? To co, G sześć teraz wejdzie? I, i, e, e, e. No, za mało mam rangi. Minimum trzy K rangi powinienem mieć. Dlatego też sobie przełożę trochę fasolek. Powiem tak. Fasolki znalazłem. Dlatego ten film zrobiłem. <laughs> Bo jakbym nie znalazł fasolek, to bym tego filmu nie robił, bo wiecie, no. O. No i mamy. O, i mamy, i mamy, co mamy? I dupę mamy. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zapraszam do komentowania, subskrybowania, polubienia, cokolwiek. Do zobaczenia do następnych odcinków.